E, Proszę Państwa, dzień dobry. Słuchajcie, dożyłem otwarcia nowego dworca P K P w Dąbrowie Górniczej. Bardzo się cieszę. E, ostatnio się spóźniłem, e, w ogóle się spóźniam, na parafię się spóźniłem, e, na zabawę wieczorną, głośno było w Dąbrowie Górniczej ostatnio. E, dwa dni temu pan prezydent Marcinek otwierał dworzec P K P, też się spóźniłem. No ale, że tak powiem, P K P mnie zrozumie z tym spóźnieniem. Także proszę się odwoływać za opóźnienie, przepraszam. E, Co złego to nie ja. Słuchajcie, chodzę tutaj, kto nie oglądał mojego filmiku, e, zwiedzam Dąbrowę, gdzie zwiedzałem dworzec, który był wcześniejszy i inny, nie taki piękny jak ten, to zapraszam do obejrzenia, a teraz będę zwiedzał na nowo, już po remoncie. Zobaczymy, jak się uzbiera materiał, to coś wrzucę. Zapraszam na moje social media, YouTube, Facebooki, Twittery, Tindery. Tam to wszystko będzie. No jakie cudeńko, nie ma bity. Chociaż może się coś znajdzie.